Fałszowanie wyborów. Dlaczego żaden komitet wyborczy nie zaproponowałby liczenia głosów? Można by było oglądać online za pośrednictwem kamery, na przykład na stronie gminy. To żaden koszt, a byłyby, byłaby obywatelska kontrola. Gniazda bocianów można oglądać na żywo, a liczenia głosów nie można. Czy to byłoby na rękę rządzącej, nie byłoby na rękę rządzącej partii PiS?
Znaczy zapewne nie byłoby na rękę każdemu, kto chciałby sfałszować e, wybory. E, Zwykle jeżeli chodzi o fałszowanie, to, to większą tendencję do fałszowania i możliwości fałszowania ma rządząca partia. No to prawda. Nie? Natomiast jeżeli chodzi o dlaczego nie ma tego filmowania, jak pamiętacie, PiS strasznie chciał filmowania. I to miało tak być, zrobione te przeźroczyste te urny i filmowanie, prawda? I potem liczenie i filmowanie kamerki, każdy mógł oglądać i zrezygnował z tego. No. Pod pretekstem RODO. To było już swego czasu, prawda? To mówimy o rok, dwa lata temu. Pod, pod pretekstem RODO zostało, została rezygnacja z tego zrobiona. Raczej jest to pretekst, a nie, a nie, a nie faktycznie. Być może technicznie uznali, że nie potrafi, nie poradzą sobie. Widzimy, widzimy, jak PiS zabiera się za coś, to jak się to kończy. E, więc nie chcieli innej kompromitacji, a być może rzeczywiście chcieli, żeby nie było filmowane. Jednak tak zdecydowali się. Bo tą chęć o tym filmowaniu oni gadali, póki nie rządzili.